I zaczynamy kolejną transmisję. Witam Was i przedstawię Wam oczywiście kolejną parę figurek. Ten bez szczegółów kilka razy trafia do mojej kolekcji, ale ciągle coś było nie tak. No i w końcu ma, mm, trafił do mojej kolekcji. No jak długo tego nie wiem, ale to już mniejsza z tym. W takim razie mamy tors z serii Ninjago i od razu oczywiście mamy fanów Ninjago, no bo tak też się bawią, mm, tworząc swoje figurki, aby było łatwiej zrozumieć, o co chodzi w tych moich figurkach. No to dla łatwego zapamiętania tworzą właśnie fanów danej serii. Tutaj mamy fanów Ninjago, jednego z głównych bohaterów tejże serii. Tutaj mamy Zane'a. Mamy nadruk z przodu, mamy nadruk z tyłu. I tak się prezentuje jedna figurka. Ja oczywiście tworzą parami. Taką miałem ochotę, nie mam konkretnego powodu, dlaczego tak sobie tam tworzą. Uznałem, że tak będzie najfajniej i ciekawiej zaprezentować, e, zaprezentować właśnie parę fanów danej serii. Po drugie, jeżeli miałbym się uczepić tylko jednej e, płci, to byłoby trochę ciężko, bo niektórych torsów po prostu nie miałbym w swojej kolekcji. No to też w zasadzie ten drugi argument, no bo są torsy różne, więc tworzą to parami. I tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o tą właśnie parę figurek. Mm, Torstan, już wam teraz pokażę. Mm, Torstan pochodzi dwa tysiące dwunastego roku. On występował tylko w tym zestawie właśnie, który tutaj widzicie. Jest to zestaw spinnerowy, między innymi spinnera, broni i jakieś tam dodatki i karty do góry. Czyli to była taka forma zabawy, można było sobie tworzyć walki, bo spinnerów było tam trochę, trochę ich było. Można było sobie tworzyć takie różne walki, pojedynki, o może tak, pojedynki bardziej. No i karty miały dodawać jakiś tam mocy albo punktów. Ten tors, jakiś figurka, tego co tam widziałem, jeszcze występowała w książce z gazetką po prostu była wydana, to pewnie w dwa tysiące dwunastym roku. No już trochę, to już dawno, no. Także tak to się prezentuje.
Co się Yy, fajna parka. Yy, oczywiście u siebie wykorzystałem tradycyjnie główki neutralne, te, które najbardziej lubię. E, już tutaj to zamykam. Hmm, trochę szybciej dzisiaj, trochę krótko mi to wyszło. Zresztą, yy, moją kolekcję bardzo lubię, bardzo się cieszę z tego. Zbierać już zacząłem od dwa tysiące siedemnastego roku. To może trochę historii właśnie. Od siedemnastego czy tam szesnastego powiedzmy. Już uzbierałem z dwieście, nie, osiemset, przepraszam, z osiemset dwadzieścia. Jeszcze tam dokładnie nie przeliczałem, ale gdzieś tak koło tego już coś mam. I bardzo się cieszę, że to tak ładnie mi się rozwinęło. Jeżeli miałbym powtarzać wszystkie torsy, tak mi się wydaje, że może do końca roku uda mi się dobić do siedmiuset dwudziestu, a nawet może kilka miesięcy później, na początku następnego roku, to jakbym miał tak wszystkie torsy powtarzać swoją, tak jak szedłem, no to cały rok miałbym sześćset, chyba że trzysta sześćdziesiąt odcinków, no tak, trzysta sześćdziesiąt odcinków, e, właśnie każdym innym torsem. No co będzie w następnym roku? Sam nie wiem, zobaczymy. Ja w takim razie zapraszam do obserwowania mojego kanału i życzę wszystkiego dobrego, miłego wieczoru. Hej, hej!